Tu. Come on. Mangusta? Tak, to chyba. Odpowiedź na truciznę dwadzieścia tysięcy. Dobra. Idziemy do Sheali. Możemy iść na Keirana chyba. Tylko może jeszcze sprzedamy parę pierdół.
Flot sam ma wojsko, nie potrzebuje Wiedźmina.
Sprzedać, czekajcie, zobaczymy jaką mam wagę. Mam jeszcze sporo, więc... Miejsca, więc sprzedam wszystko rzeczy, jak wrócę od Keirana, bo jeszcze będę musiał sobie zbroję zrobić.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
Wtedy.
Wal!
Co taki wiedźmin Maciego Gamratka jada? Grzybki?
Kaszę? No czemu kaszę? Przecież to człowiek jak i my. Poci się. Ani, więc pewnie i kaszę wpierdol.
Dobra, Sheila.
Jakieś postępy?
Bestia jest magiczna.
Triss twierdzi, że Kejran powstał dzięki magii.
Ma rację. Coś tak wielkiego nie mogłoby żyć w tych wodach. Wygląda mi na efekt jakiegoś przykrego eksperymentu. Rośnie w błyskawicznym tempie i pewnie tak samo szybko się zestarzeje.
Jestem gotów.
Mam już wszystko, chodźmy.
Doskonale, ruszajmy. Gotowy?
Yeah.
Wydaje mi się, czy się umalowałaś.
Wszyscy mamy jakieś rytuały.
Przykro mi, Kejrany nie rozpoznają kolorów.
Zakończmy ten temat, Geralt. Czas wywlec potwora z wody.
Masz jakiś plan?
Ja zawsze mam plan. Nie daj się pożreć, a już niedługo będziemy bohaterami.
Postaram się.
Mm.
Zejdź na dół. Ja zostanę na moście i wyciągnę go na brzeg. Uważaj. Nawet na lądzie będzie cholernie niebezpieczny.
Dobra, zapiszemy sobie. Jeszcze raz. Tutaj zejdziemy kawałek tylko na razie. No, dotąd da radę. Tak, dotąd zejdziemy. Może dotąd. Dotąd, dotąd zejdziemy. Wejdziemy w tryb medytacji, wypijemy sobie jaskółkę i ten otrucizny. Jaskółka. Gusta. Dawaj. Możemy coś jeszcze. Pewien znaków. Kot. Nie. Dobra, to wszystko. Na razie tylko te dwa wypijemy. Muszę sobie zrobić dużo jakichś nowych eliksirów, bo prawie nic nie mam. Tylko to takie naj, naj, najprostsze i najbardziej potrzebne chyba. Eee, co? Bohater. Coś mamy bo bohatera? Żywotność. Bo, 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 bo.
Alchemia, magia, co to za alchemia? W alchemię można pójść. Oho. Może sądzę, że pójdę w mie- to o, skończę, później w miecz, a później w ten, w magię. Albo pójdę trochę w magię, trochę w alchemię, bo alchemia może też się trochę przydać. Dobra, jeszcze raz się zapiszemy. Dobra, czas walczyć z Kejranem. Ale będzie ciężko, ale będzie fajnie za to. Dobra, let's do this. Oh shit. Holy fuckamole. Ale będzie hardcore. Pokraken! Brrr. Davy Jones go przysłał. Ja pójdę, nie pójdę do luku Davy'ego Jonesa, nie. Fucking hell. Dziad od razu mnie uderzył.
Sama złap go, Wirden!
Dobra, mamy pierwszą mackę. Dobra, good shit. O fuck, poczekaj, bo on się teraz będzie wściekał. O fuck, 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 fuck. Au fuck, au, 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 au. Holy shit. Skubany.
Fuck you! Dobra, poczekaj. Wstawaj, Geralt, wstawaj, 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 wstawaj. Good shit, Geralt, good shit. Jestem z ciebie dumny. Dobra, mi się zdaje, że będziemy tu bezpieczni póki co. Dobra. Ten boss jest dość prosty. Mmm, biatch. Dobra, ten boss jest bardzo prosty. O, chciał wrócić do wody, ale nie dałem mu. Znaczy, no, sila mu nie dała. Ale mi zajebał, kurwa, zapomniałem się. Fuck, nie mam magii. Ale dobra, mamy go za to.
Się nie nauczył.
Uderzył mnie, ale za to go mamy. Mm. Spadaj z tą macką. Fuck, o mój Boże, o nie, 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 nie. Mam go. Dawaj. Fuck you, fuck you, fuck, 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 you, fuck, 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 fuck. Yeah. Daliśmy radę. Coś jeszcze, coś jeszcze, jeszcze jakiś quick tam? Oh, fuck, spacja. O, ja. Jacz. Dobrze ci tak. Dobra. Nie możemy się zapisać, dobra. Poczekamy jeszcze nam trochę zregeneruje życie. I jeszcze raz będziemy musieli użyć tego. Poczekamy chwilę, musi nam się zregenerować życie, żebyśmy do niego podeszli tam. I zabili go bombą, mimo że nie mamy żadnych bomb.
Dobra, lecimy. Yeah. Mamy dziada. <laughs> No.